Wstajemy rano, otwieramy oczy, do porannej kawy scrollujemy internet.
I nie ma pewności, że to, co czytamy w sieci, jest faktem.
Fałszywe treści są elementem naszej codzienności.
You can see that its actors
Потом выяснилось, что это фейк.
We must be skeptical of absolutely everything.
This video supposedly shows SpaceX crashing into the moon in Moscow.
Jak rozpoznać dezinformację?
Jakie są jej techniki?
O tym będziemy rozmawiać w podcaście Demagoga.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Mateusz Cholewa
I Wiola Myszkowska.
Już niecały tydzień pozostał do rozpoczęcia się kolejnych wyborów do Parlamentu Europejskiego. Informacje, które można znaleźć na temat tej instytucji w sieci, są różne. Część z nich jest prawdziwa, część z nich fałszywa. W różny sposób środowiska określają działalność Unii Europejskiej, a w szczególności właśnie Parlamentu, gdzie już wkrótce będziemy wybierać jego kolejnych członków. Dlatego też, abyśmy przed tymi wyborami mieli jak najwięcej faktów, a jak najmniej fałszywych informacji, postanowiliśmy porozmawiać z przedstawicielami tej instytucji w Polsce. Jest dzisiaj ze mną dyrektor Biura Parlamentu Europejskiego w naszym kraju, Witold Naturski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz specjalistka do spraw Europejskiego Zielonego Ładu z przedstawicielstwa Komisji Europejskiej w Polsce, pani Izabela Zygmunt. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Na samym początku chciałbym powiedzieć, że będziemy być może poruszać się w takich tematach, wydawałoby się trywialnych, ale gdzieś wydaje mi się, że przez te dwadzieścia lat obecności Polski w Unii Europejskiej niektóre z istotnych faktów gdzieś mogły uciec albo czasem bierzemy je za pewnik, mimo że są one trochę bardziej złożone niż faktycznie gdzieś mamy to w głowie. To może najpierw do pana, panie Witoldzie, chciałbym zacząć z uwagi na te nadchodzące wybory. Czym właściwie różni się to głosowanie w wyborach do parlamentu od głosowania do Sejmu w Polsce? Jak ta przynależność partyjna poszczególnych kandydatów, która ma takie duże znaczenie w naszym kraju, przekłada się na to, co będzie się później miało miejsce w Brukseli?
No, wydaje mi się, że zadał pan kilka pytań w jednym, bo można odpowiedzieć, że głosowanie, sam akt głosowania, czyli odwiedzenie swojej obwodowej komisji wyborczej i postawienie krzyżyka w kratce przy nazwisku jednego kandydata niewiele różni się w przypadku tego głosowania do Parlamentu Europejskiego z, i innych, bo tak to się właśnie będzie odbywać. Natomiast oczywiście duże różnice są już w tym, czym Parlament Europejski różni się od Parlamentu Krajowego. Oba są parlamentami, oba tworzą prawo. To jest główne zadanie każdego parlamentu na świecie i nie inaczej jest w przypadku Parlamentu Europejskiego. Parlament Europejski tworzy prawo dla obywateli Unii Europejskiej, dla wszystkich obywateli Unii Europejskiej, w tym oczywiście dla wszystkich Polaków i Polek, dla wszystkich obywateli naszego kraju. To prawo, mówiąc z grubsza, to jest ponad połowa przepisów prawnych obowiązujących nas tutaj w kraju, w Polsce, jest uchwalana przez Parlament Europejski wspólnie z Radą Unii Europejskiej, no bo tak, tak to zostało zorganizowane, że parlament musi to uchwalić wspólnie z Radą Unii Europejskiej.
No ale Parlament Europejski jeszcze ma jeden aspekt, a mianowicie zasiadają tam przedstawiciele dwudziestu siedmiu państw, więc ja na taki użytek, że tak powiem, edukacyjny nazwałem to aspektem dyplomacji parlamentarnej. To znaczy, o ile w Polsce wszyscy posłowie czy wszyscy senatorowie są obywatelami Polski, no i domyślnie działają na rzecz i dobro Polski, o tyle w Parlamencie Europejskim wszyscy europosłowie są obywatelami Unii Europejskiej i domyślnie rzecz biorąc działają na rzecz i dobro Unii Europejskiej, czy powinni przynajmniej, ale nie przestają być obywatelami swoich własnych krajów, zabiegają o interesy swoich własnych krajów. No i to właśnie jest coś, co ja nazywam pewnym wymiarem dyplomacji parlamentarnej.
W takim razie, czy jeżeli na przykład konkretny poseł startuje z listy jakiegoś ugrupowania tutaj u nas w Polsce i później dostaje się do Europarlamentu, czy, czy powinniśmy jako wyborcy utożsamiać właśnie tą partię, czy tę partię, na którą głosujemy, bo przecież ze względu na nasz system raczej głosujemy na te ugrupowania zamiast na konkretne jednostki i liczyć na to, że ta osoba, kiedy będzie pełnić funkcję europosła, będzie reprezentować podobne nurty, czy może tam dołączyć do jakichś innych ugrupowań, których wartości będą różnić się od tych, które są tutaj prezentowane w Polsce?
Na początek mojej odpowiedzi pozwolę sobie krótko nie zgodzić się z panem redaktorem.
Mhm.
Rzeczywiście tak się przyjęło i to jest oczywiście, to działa w praktyce, więc trudno zaprzeczać temu systemowi, że osoby, które są na czołowych miejscach list wyborczych układanych przez partie, mają większe szanse, żeby dostać się do, do parlamentu czy do Parlamentu Europejskiego, ale nie zapominajmy, że to jest nasz wybór, nasz wolny wybór, przy którym nazwisku postawimy krzyżyk. I zdarzało się już w przeszłości tak, że kandydaci na przykład z miejsca numer jeden nie dostawali się do Parlamentu Europejskiego, bo wyprzedzał ich kandydat z, nie wiem, miejsca odleglejszego, który zyskał większą akceptację wyborczych wyborców w swoim regionie. Więc mamy wybór, możemy głosować na dowolnego kandydata z dowolnej listy, czy kandydatkę oczywiście z dowolnej listy i korzystajmy z tego wyboru, uprzednio starawszy się zorientować, czy ta osoba poradzi sobie z tym wyzwaniem i poradzi sobie zarówno pod względem swoich kompetencji, umiejętności, jak i pod względem swoich chęci i nastawienia z reprezentowaniem Polski w Parlamencie Europejskim. Odpowiadając na pana główne pytanie, co do zasady w Parlamencie Europejskim są kluby parlamentarne zwane frakcjami, to jest to samo, to jest inna nazwa po prostu. I te kluby parlamentarne mniej więcej odpowiadają temu, co znamy z polskiego Sejmu Senatu. No jest klub parlamentarny socjalistów, chadecji, konserwatystów, no zielonych, u nas akurat nie ma zielonych, ale w Parlamencie Europejskim jest klub zielonych, liberałów i tak dalej, i tak dalej, jeszcze, jeszcze parę innych. I rzeczywiście ci posłowie z partii krajowych, z różnych krajów Unii Europejskiej, którzy utożsamiają się na przykład socjaliści z socjalistami, czy, czy konserwatyści z konserwatystami, najprawdopodobniej trafiają i sami współzakładają i tworzą te kluby parlamentarne, no bo też przepisy pewne wewnętrzne parlamentu stanowią, ilu trzeba posłów z ilu krajów, żeby taki klub parlamentarny mógł powstać. I tak, co do zasady oni rzeczywiście, można powiedzieć, że reprezentują te same barwy partyjne, tylko że na poziomie paneuropejskim. Oczywiście zdarzają się różne przykłady pewnych odstępstw od tego, no bo, bo jednak każdy poseł ma wolny mandat, ktoś startuje z jakiejś listy w kraju, a potem się okazuje, że ląduje w innym klubie parlamentarnym, albo wręcz jest jedna lista w kraju, na której są posłowie, którzy z góry zapowiadają, że wylądują w dwóch różnych klubach parlamentarnych. No, dopóki to jest wszystko wiadome przed wyborami, to można powiedzieć pół biedy. Najgorzej, jeżeli rzeczywiście politycy zmieniają barwy po wyborach, ale i to im również formalnie wolno, ponieważ ich mandat jest wolny i niezależny.
I tego typu sytuacje znamy również z naszego krajowego podwórka. To przyjmijmy, że faktycznie idziemy do głosowania, bierzemy naszego kandydata i stawiamy przy nim krzyżyk i dzięki temu udaje mu się wejść do Parlamentu Europejskiego. I chciałbym się dopytać w takim razie, w jaki sposób my jako wyborcy, wybierając taką konkretną osobę, która do tego parlamentu dotrze, możemy w jakiś sposób wpływać na rzeczywistość, która nas, nas otacza. Innymi słowy, co taki parlamentarzysta zasadniczo może, w jaki sposób wygląda jego praca, ponieważ z perspektywy lokalnej i kogoś, kto polityką interesuje się pobieżnie, Unia Europejska wydaje się być ogromną urzędniczą maszyną składającą się z wielu różnych ciał i podmiotów, z których Parlament Europejski i ten pojedynczy europoseł jest tylko jej elementem, więc jestem ciekaw, jaki wpływ ma taka osoba, kiedy już jest na tym stanowisku w Brukseli.
Jeżeli mogę, to znowu ja odpowiem, oddam koleżance <laughs> głos w sprawach, na, na których się mniej, mniej znam.
Mhm. Oczywiście.
Tak jak powiedzieliśmy na samym początku, parlament jest po to, żeby tworzyć przepisy prawa, w tym przypadku dyrektywy, rozporządzenia. Tak jak każdy parlament dzieli się również wewnętrznie na komisje, komisje parlamentarne, które są, że tak powiem, pogrupowani w nich są posłowie co do merytorycznych zagadnień. To znaczy jest komisja rolnictwa, jest komisja transportu, europosłowie, którzy znają się i zajmują się, czy chcą się zajmować aktami prawnymi dotyczącymi rolnictwa, zasiadają w komisji rolnictwa. Ci, którzy chcą i zajmują się na przykład aktami prawnymi dotyczącymi transportu, zasiadają w komisji transportu. Jest na przykład komisja budżetowa, bo to jest bardzo ważna rola Parlamentu Europejskiego i to jest rola, którą parlament ma rzeczywiście od lat, a mianowicie przede wszystkim władzy budżetowej, czyli tworzenia budżetu Unii Europejskiej. Więc to, czego możemy wymagać od naszych wybranych kandydatów, no to i to już myślę w kampanii wyborczej, możemy ich pytać, w jakiej komisji parlamentarnej się widzą, na czym się znają, czym się chcą zajmować. I jeżeli uda nam się uzyskać jakąś niewymijającą odpowiedź na to pytanie, to już będziemy wiedzieli, że mamy do czynienia z człowiekiem poważnym, który nawet jeśli nigdy nie pracował w Parlamencie Europejskim, to mógł powziąć taką wiedzę choćby no, z ogólnie dostępnych źródeł i, i przynajmniej wie, co chce w tym parlamencie robić. No a później ta osoba już będzie tworzyć prawo w zakresie, czy współtworzyć prawo w zakresie, w którym będzie się zajmować i którym będzie pracować. No, nikt nie zna się na wszystkim. Oczywiście później podczas głosowania plenarnego każdy poseł, każda posłanka głosuje w, czy może głosować w, i powinna w każdym głosowaniu dotyczącym również tych rzeczy, którymi się nie zajmowali, no ale wtedy oni polegają na kolegach ze swojego klubu parlamentarnego albo jeszcze wężej patrząc ze swojej delegacji narodowej w tymże klubie parlamentarnym, czyli w tej frakcji, którzy z kolei się zajmowali tą sprawą inną, no i w ten sposób wymieniają się informacjami. Na tym polega ta współpraca. To jest jak wiele innych, ale jak żadna inna do tego stopnia praca grupowa. Więc tego możemy wymagać od naszych przyszłych europosłów, żeby byli sprawnymi, dobrymi i skutecznymi legislatorami w sprawach, nad którymi się mają zajmować.
Tego właśnie też byłem ciekaw z uwagi na to, że jest tak wiele obszarów, w których Unia Europejska kreuje prawo, że wydawałoby się, że zaangażowanie pojedynczego człowieka do każdej z nich sprawi, że no, pojawią się jakieś, jakiegoś rodzaju niekompetencje, ale rozumiem, że rzeczywiście mimo różnego wykształcenia i doświadczenia poszczególnych osób, ta wymiana doświadczeń pozwala właśnie na zdobywanie wiedzy w jakichś konkretnych zagadnieniach.
No, zdobywanie wiedzy, a przede wszystkim ufanie koledze, któremu się ufa z danego, mówię, klubu parlamentarnego, czy nawet delegacji narodowej w tymże klubie parlamentarnym, że, że ta osoba jest wiodąca w danym temacie i my wszyscy głosujemy tak, jak ona nam powie, że najlepiej jest głosować w tym głosowaniu. Z kolei ona, ta osoba się nie zna na czymś, na czym my się znamy i wtedy my jesteśmy wiodący i staramy się nadać ton całej swojej, nazwijmy to, grupie, żeby głosowała w ten sposób. To jest nawet, to jest nawet ubrane w konkretne stanowiska wewnątrz Parlamentu Europejskiego, no bo są sprawozdawcy poszczególnych aktów prawnych, są kontrsprawozdawcy, czyli to są osoby w innych klubach parlamentarnych niż ten, z którego pochodzi główny sprawozdawca, ale którzy patrzą mu na ręce i też się na tym znają i z nim pewne sprawy omawiają po to, żeby potem ten akt prawny mógł zdobyć odpowiednią większość. Tu jest mała dygresja, którą chciałbym zrobić, a mianowicie w Parlamencie Europejskim będzie zasiadać siedemset dwadzieścia osób od nowej kadencji, dotychczas to było siedemset pięć osób, ale będzie siedemset dwadzieścia osób, a pojedynczy największy kraj, i to nawet gdyby liczyć jego europosłanki, europosłów ze wszystkich klubów parlamentarnych i frakcji politycznych razem, ma nie więcej niż dziewięćdziesiąt sześć osób, czyli nawet największy kraj w Unii Europejskiej ma mniej niż jedna siódma składu parlamentu. Co to oznacza? To oznacza, że zawsze musimy tworzyć koalicję, a jeżeli na to nałożymy jeszcze te podziały stricte polityczne, prawica, lewica, centrum, no to są często bardzo wielowymiarowe koalicje, do których jest potrzebny, do których są potrzebni posłanki i posłowie z bardzo wielu krajów i to jest właśnie ta dyplomacja parlamentarna, o której wspomniałem. To jest właśnie ta umiejętność dodana w stosunku do umiejętności potrzebnych w parlamentach krajowych. To tworzenie koalicji pomiędzy krajami, pomiędzy rodzinami politycznymi po to, żeby jakiś konkretny, pojedynczy akt prawny zyskał większość.
Jeszcze zostawiając tylko taki mały ślad związany z dezinformacją w tym zagadnieniu, którą zajmujemy się również w działalności Stowarzyszenia Demagog, czyli ta konieczność dyplomacji, która od-, wydarza się w trakcie działalności Parlamentu Europejskiego, oznacza, że nie ma jakiejś tajemniczej, ukrytej frakcji, która tak naprawdę steruje wszystkim gdzieś z zaplecza i funkcjonowanie posłów jest tylko jakimś takim rodzajem, jakimś rodzajem fasady, która ma tylko wyglądać i mówić nam, że uczestniczymy w nasz-, jakimś procesie, podczas gdy on tak naprawdę dzieje się w zupełnie innym miejscu.
Nie. I chciałbym, żeby bardzo jasno wybrzmiała jedna rzecz, że jest rzeczywiście tak, że w Parlamencie Europejskim ci, którzy więcej potrafią, bardziej im się chce, są bardziej kompetentni i zaangażowani w swoją pracę, okazują się skuteczniejsi.
Mhm.
Ale to jest tak jak w każdej dziedzinie życia. I jeżeli teraz jakieś kraje czy jakieś grupy posłów są lepiej przygotowane, zostali wysłani w cudzysłowie, czyli wstawieni na listy przez polityków krajowych, bardziej kompetentni ludzie, na przykład jest pewna ciągłość, że ludzie kompetentni nie są co pięć lat wymieniani, tylko rzeczywiście przez tych swoich macierzystych polityków, tylko rzeczywiście jest to w jakiś sposób taki z pewnym pomysłem budowana siła jakiejś partii, frakcji, grupy posłów z kraju, no to to się przekłada na to, że można potem odnieść wrażenie, że są politycy, i to powiem bardzo instrumentalnie, lepszej jakości i gorszej jakości, ale na pewno nie można powiedzieć, że jest, nie wiem, rząd światowy, który tym wszystkim rządzi. Tak nie jest.
Skoro już mowa o dużych planach i dużych rządach, to i też przechodząc powoli do szczegółów, w których na pewno pani Izabela doskonale się orientuje, chciałbym się dopytać, jak właściwie kreowany jest kierunek polityki całej Unii Europejskiej, w której również Parlament Europejski uczestniczy. Z tego względu, że zwykle przy okazji wyborów, które mają miejsce w Polsce i prowadzonej kampanii, dużo słyszymy o różnych pomysłach na nasz kraj, czy to o decyzjach związanych z gospodarką, kwestiami społecznymi i nie tylko. I można czasem odnieść wrażenie, że funkcjonowanie tak dużej instytucji, jaką jest Unia Europejska, gdzieś ten aspekt pomija, ponieważ pewne kwestie pojawiają się w trakcie działania Parlamentu, Komisji i nie tylko, i nie trafiają one na billboardy jako rzecz, która, że powiem, wydarzy się w czasie, kiedy dani europosłowie dostaną się do, do Brukseli. Czyli chciałbym po prostu zapytać, skąd biorą się unijne plany na przyszłość i te prace legislacyjne, które mają miejsce w trakcie kadencji konkretnych posłów Parlamentu Europejskiego.
Już wyjaśniam i może jeszcze uzupełniając wypowiedź kolegi o tym, jak te prawa są stanowione, ja bym zaczęła moją odpowiedź od tego, że to, to co dotyczy parlamentu, oczywiście wygląda dokładnie tak, jak jak Witek to opisał, ale nie jest to całość unijnego procesu legislacyjnego, bo w tej unijnej konstrukcji mamy podział ról między instytucjami, który wygląda w ten sposób, że Komisja Europejska ma prawo inicjatywy prawodawczej, to znaczy to komisja tworzy projekty poszczególnych aktów prawnych, które następnie są procedowane w Parlamencie Europejskim, tak jak opisał to Witek, i jednocześnie w Radzie Europejskiej, czyli albo w Radzie Ministrów, tam, czyli tam, gdzie spotykają się przedstawiciele rządów poszczególnych państw członkowskich. I ostateczny kształt tych przepisów to nie jest wyłącznie decyzja parlamentu, tylko jakby jest to taka suma, po pierwsze inicjatywy prawodawczej Komisji Europejskiej, a później tego wspólnego podwójnego procesu stanowienia prawa przez kolegislatorów, czyli właśnie Parlament Europejski i Radę, które ostatecznie w ostatnim etapie tego, tego procesu, w tak zwanych trilogach, czyli negocjacjach trójstronnych, również z udziałem Komisji, muszą wypracować wspólną, ostateczną wersję, na którą obie instytucje, to znaczy i Rada, i Parlament są w stanie się zgodzić i dopiero wtedy staje się to prawem. Więc to tak uzupełniając, jakby, bo czasami, czasami w mediach po jakichś głosowaniach w parlamencie pojawiają się wiadomości, że coś zostało przegłosowane w parlamencie bez takiego jasnego doprecyzowania, czy chodzi o wynik głosowania w jakiejś komisji parlamentu, czy już wynik głosowania na sesji plenarnej, czy wynik ostatecznego procesu legislacyjnego również właśnie uwzględniającego rolę Rady. Więc to taki przypis. A teraz jeżeli chodzi o te kierunki polityczne, to tu znowu <laughs> muszę trochę dać takiego kontekstu instytucjonalnego. Po wyborach, po wyborach do Parlamentu Europejskiego Parlament będzie musiał powołać nową Komisję Europejską. Odbywa się to w ten sposób, że państwa członkowskie mogą mianować czy przedstawiać swoich kandydatów na, na komisarzy. Podział T E K pomiędzy tymi komisarzami też jest jakby wynikiem negocjacji i Parlament Europejski jakby organizuje takie wysłuchania tych kandydatów na komisarzy. Europosłowie zadają im pytania, sprawdzają, czy te osoby jakby po pierwsze są dobrze przygotowane, po drugie, czy ich wizja, właśnie ta polityczna wizja jest zgodna z tym, czego oczekuje wybrany demokratycznie parlament. I kiedy mamy już jakby pełny zestaw, pełną grupę tych komisarzy przez parlament zatwierdzonych, powstaje nowa Komisja Europejska, nowe kolegium komisarzy i to właśnie to ciało pod przewodnictwem przewodniczącego bądź przewodniczącej Komisji Europejskiej, wypełniając swoją funkcję związaną właśnie z inicjatywą ustawodawczą, formułuje kierunki tych polityk unijnych, które będą później jakby ubierane w kształt konkretnych aktów prawnych i procedowane. I to zazwyczaj ma formę jakby publikowania takich dokumentów zwanych komunikatami komisji, gdzie komisja anonsuje swoje, swoje plany, swoje zamiary legislacyjne i pokazuje właśnie, jaki będzie ten kierunek w poszczególnych obszarach. Ale To, o czym mówię, to już jest taka, bym powiedziała, kwestia techniki legislacyjnej. Tak naprawdę ten kierunek szeroki, ten ogólne takie wytyczne i, i pomysły na to, które tematy będą wiodącymi tematami politycznymi w danej, w danej kadencji, to jest wynikiem tego, kto znalazł się w parlamencie, kto wybierał komisarzy, kto zatwierdzał kandydaturę przewodniczącego bądź przewodniczącej komisji. Więc technicznie robi to komisja, robią to komisarze, natomiast oni są mianowani przez parlament i to parlamentarzyści i parlamentarzystki decydują o tym, jaki będzie ten skład kolegium komisarzy i, i jakby powiedzmy, jakie będą wizje poszczególnych komisarzy dla poszczególnych obszarów polityk, którymi oni się zajmują.
Faktycznie, biorąc udział w głosowaniu, które już dziewiątego czerwca będzie odbywać się w Polsce, faktycznie mamy wpływ nie tylko na działania posłów w Parlamencie Europejskim, ale też na to teoretycznie, kto znajdzie się w składzie takiej komisji i jakiego rodzaju polityka będzie kreowana i decyzje legislacyjne będą kreowane też w najbliższej przyszłości, jeśli dobrze rozumiem.
Tak, dokładnie, no bo jakby o tym będzie decydować parlament, ale znowu na podstawie kandydatur przedstawionych przez państwa członkowskie, więc tutaj parlament nie jest tą jedyną instytucją, która o tym decyduje, tylko robi to wspólnie z przedstawicielami, których wybieraliśmy sobie na szczeblu krajowym, to znaczy z naszymi rządami.
I tym, i tym takim pierwszym chronologicznie, powiedzmy, momentem, gdzie Parlament, Komisja Europejska, o której mówiła w tej chwili Iza, że tak powiem, są razem, o tak to nazwijmy, po wyborach. I są wybory na podstawie Traktat z Lizbony wprowadził prawo parlamentu do wybierania przewodniczącego Komisji Europejskiej, przewodniczącego lub przewodniczącej Komisji Europejskiej, czyli kolegium komisarzy, o którym mówiła Iza, jak najbardziej, tylko ono jest troszeczkę później chronologicznie, a najpierw jest jednak ta kandydatura komisa- na przewodniczącego, przewodniczącą Komisji Europejskiej i ta osoba jest wybierana w głosowaniu przez posłów już nowego w tej chwili, to będzie nowy Parlament Europejski. To jest dosyć istotne, no bo to jest głosowanie, które może dany kandydat, kandydatka wygrać lub przegrać. Jeżeli je wygra, no to zyskuje prawo do właśnie kompletowania komisji, przedstawiania tych kandydatur i potem każdy kandydat na każdego komisarza musi być przez Parlament Europejski wysłuchany na takim publicznym wysłuchaniu i Parlament Europejski może, i to się zdarzało w przeszłości, zażądać od już wtedy wybranego przewodniczącego, przewodniczącej, powiedzieć, no my uważamy, że przedstawiony przez pana, panią kandydat na komisarza w res-, w steką X się nie nadaje i prosimy o podmianę tego kandydata. Więc to jest, to jest ten taki moment, w którym parlament ma bardzo, bardzo dużo do powiedzenia o składzie Komisji Europejskiej, ale absolutnie zgadzam się, że inicjującymi te kandydatury wszystkie i komisarzy, i przewodniczących są kraje członkowskie, no a Instytucją, która skupia rządy krajów członkowskich w Unii Europejskiej, traktatowo jest Rada Unii Europejskiej, no i najwyższy organ polityczny, Rada Europejska, czyli zebranie szefów państw i rządów.
W trakcie tej nadchodzącej kadencji Parlamentu Europejskiego, no jak i, jak i w tych poprzednich procedowanych na pewno będzie wiele rozwiązań prawnych, ustaw, dyrektyw, a także inicjatyw poszczególnych europarlamentarzystów. I zdarzało się tak w przeszłości, że niektóre z decyzji podejmowanych przez Parlament Europejski spotykały się z różnymi reakcjami. To pewnie w dużej mierze ze względu na niezrozumienie pewnych kwestii. No i to jest rzecz, o którą zasadniczo chciałbym się zapytać. Skąd biorą się te wszystkie euromity, te różne prześmiewcze spojrzenie na to, że Parlament Europejski uznał ślimaka za rybę, bądź poważni ludzie dyskutują o tym, jakie kształty powinny mieć banany, zamiast zajmować się poważną polityką. I dlaczego gdzieś w przestrzeni publicznej takie, takie spojrzenie na działalność unijną funkcjonuje nawet po dziś dzień, te dwadzieścia lat po tym, kiedy już Polska jest w Unii?
Ja myślę, że ten przypadek uznania ślimaka za rybę, on jest ciekawy i na jego przykładzie można się temu zjawisku przyjrzeć. To jest taki fake news sprzed kilkunastu lat, który jak przygotowywałam się do tej, do tego dzisiejszego nagrania, jakby widzę, że jest ciągle na, na stronach poważnych mediów, mainstreamowych mediów przytaczany. I ciekawe jest to, że jest tam mowa o tym, że Unia Europejska uznała ślimaka za rybę, ale nie ma żadnego źródła, nie ma, nie ma podanej żadnej informacji na temat tego, jaki akt prawny o tym zdecydował, gdzie tak zrobiono i dlaczego. I ja jakby przeprowadziłam małe śledztwo i okazuje się, że wydaje mi się, że nie ma <laughs> chyba żadnej w ogóle podstawy, żeby, żeby to zrobić. Jest to wyłącznie wynik pewnego nieporozumienia. Jest rozporządzenie, które mówi o tym, jakie gatunki, jakie produkty nie są, nie są uznawane dla, dla celów celnych i, i innych jakby celów wdrażania różnych przepisów, nie są uznawane za produkty rybołówstwa. I tam są wymieniane ślimaki, ale jako właśnie gatunek nie będący, czy gatunki nie będące produktami rybołówstwa. I tutaj ktoś ewidentnie musiał po prostu źle to przeczytać, a co w sumie można zrozumieć, dlatego że jakby no przepisy unijne bywają bardzo skomplikowane i trzeba tak naprawdę nieraz prawnika, żeby dobrze się w nich orientować. No a później uznano, że to zabawne i, i napisano, a potem taki news zaczyna, zaczyna żyć własnym życiem. Wydaje mi się, że jeszcze ten, jakby ten przypadek, tak jak mówię, on jakby ta, ta sprawa pochodzi sprzed kilkunastu lat i raczej wydaje mi się, że może nie był to przejaw wtedy jeszcze złej woli, tylko raczej uznano, że będzie to coś zabawnego, taki clickbaitowy Michałek do, do wpuszczenia do mediów, kiedy nie ma, kiedy nie ma lepszych tematów. Dzisiaj wydaje mi się, że mamy do czynienia niejednokrotnie jakby z podobnym zabiegiem, tylko że wykonywanym celowo, to znaczy po to, żeby specjalnie postawić Unię Europejską w złym świetle, przeinaczając jakby obraz podejmowanych tam decyzji i rozstrzygnięć. Więc technicznie rzecz biorąc, źródło tego jest takie, że unijne przepisy, jakby to jest bardzo złożona materia i łatwo tutaj nawet w dobrej wierze powiedzmy czegoś nie zrozumieć albo zrozumieć źle. Również z tej bardzo złożonej materii wydaje mi się, że łatwo jest wyciągnąć jakieś rzeczy, które pozbawione kontekstu, wyrwane z kontekstu, przedstawione w niepełny sposób albo wyolbrzymione, nadają się do właśnie na taki fake news, za, które, za pomocą którego można podkopywać wiarygodność Unii Europejskiej i w tej chwili jakby no to, to nie jest już żadna tajemnica, że wiemy, że są, są podmioty, które, którym zależy na tym, żeby Unię Europejską osłabiać, a dezinformacja tego rodzaju jest jednym z narzędzi, które, które stosują.
Panie Witoldzie?
Ja tak troszeczkę, to jest oczywiście moje odczucie, ono nie musi być prawdziwe, ale mi się wydaje, że to jest troszeczkę też znak naszych czasów, że to, co jest śmieszne, to, co jest prześmiewcze, szybkie, łatwo znajduje się na pierwszych stronach tabloidów, łatwo jest, jest, jest memiczne i, i w jakiś sposób potem przestaje odgrywać, zresztą tu tak jak Iza powiedziała, przestaje, przestaje być ważne, na ile jest to prawdziwe, bo jest to na przykład tak śmieszne, że jeżeli miałoby być nieprawdziwe, to aż szkoda by było rezygnować z takiego przekazu. Wydaje mi się, że to jest, to jest do tego stopnia proste. Oczywiście później tego typu klisze i tego typu przekłamania, co tu dużo mówić, no stają się narzędziem ludzi, którzy budują swój kapitał polityczny choćby w kontrze do Unii Europejskiej, bo ja nie mam żadnych wątpliwości, że wśród klasy politycznej, i to chciałem jasno powiedzieć, bo oczywiście każdy wyborca ma prawo głosować na kogo chce, każdy ma prawo być krytyczny i bardzo dobrze, że, że, że osoby się znajdują, które w sposób merytoryczny krytykują pewne poczynania Unii Europejskiej. Natomiast mam takie odczucie, że ci, którzy działają bardziej po tej aktywnej stronie polityki, no to jednak bezwzględnie wykorzystują tego typu rzeczy do budowania swojej pozycji politycznej i z kolei dla nich tym clickbaitem są głosy wyborców.
To pierwsza część rozmowy, w której analizujemy fakty i mity na temat Parlamentu Europejskiego i Unii Europejskiej. W przyszłym tygodniu będziemy bliżej przyglądać się projektowi Zielonego Ładu. Już teraz zapraszam na ten odcinek. Słuchaliście podcastu Demagoga realizowanego przez Sounds and Stories.
Więcej informacji o naszej pracy znajdziecie na stronie demagog kropka org kropka p l i w naszych mediach społecznościowych na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Do usłyszenia.